Cześć, witajcie, tu Troll Forever, a oto gra, która się nazywa Ghost Recon Online. I jest to mój pierwszy mecz, pierwszy w ogóle kontakt z tą grą. W sumie dopiero co przeszedłem szkolenie, które trwało dwie minuty. No i tworzenie postaci, no to jeszcze dodatkowe dwie. E, dowiedziałem się z filmiku, że steruje się postacią przy pomocy przycisku W S A D i że sporo funkcji ma spacja, w sensie chowania się za zasłonami. I to jest wszystko, co wiem ze szkolenia. Więc spróbujemy teraz coś ograć. Dobra, co by tu... Okej, dużo mnie to interesuje. Ja chcę już iść. Okej, muszę sobie zmniejszyć czułość. dwa dwieście styknie. Okej, cóż to za śmieszny łącznik między mną a tym... Wow, rzecz, kurczę. Haha, dobre! Dobra, przeładujemy. Czy granata da się rzucać G? Nie. Aj! Dobra, oberwałem, trzeba się schować i zaczyna się mecz. Okej. To była rozgrzewka przed meczem, a teraz się zaczyna prawdziwy mecz. W porządku. Wow! Duży rozrzut miałem. Chyba jednak wezmę sobie jedynie dwa tysiące. Powinno styknąć. W menu trochę zamula, ale w trakcie gry jest wystarczające. O, fajny interfejs. Tu dostałem i tu wcześniej mnie zraniono. Fajnie. Fajnie to wygląda, w ogóle fajnie jest to zrobione. Gdzie ja mam tą moją tarczę, czy coś w tym stylu? Bo powinienem gdzieś mieć tarczę. Wybrałem sobie tą klasę, która ma tarczę. Wo, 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 bo tu ostro pocisnęli moich. No wychyl się, wychyl, wychyl, wychyl. Ten śmieszny, pusty łeb. Aj, z tyłu mnie podszedł, jaki koks. Kurczę, skąd on wiedział, że tam jestem? Dobra. Spacja, aby się odrodzić. Biegniemy z tymi ziomusiami. Nie będę samotny.
A, zginął? Zginął! Dobrze, to ja lubię. Okej, bo tu cisną naszych. A przynajmniej próbują. I im to chyba dobrze szło. Okej, kontrolę mogę kucnąć albo się położyć. Ale że jestem pro. Teraz stąd uciekam. Haha, jak dobrze. O, rzecz. Jak na pierwszy mecz, to idzie nawet nieźle. Chociaż mogło być lepiej, wiem. Dobra, respawn, respawn, respawn. Czekamy. I idziemy do boju. W ogóle jakie są cele misji tutaj? Jest tu coś napisane? Chyba chodzi o to, że mamy się po prostu wytłuc nawzajem i... Aha, dobra, to nie. To nas nie interesuje. O, o to chodzi. Wow, wow, wow. Nie, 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 nie. Ja się tak nie bawię. Gdzie on był? Ale że jestem genialny, nie zauważyłem, że to są cele na mapie przez cały czas. Wszędzie widoczne. Kurczę. Średnio inteligentny. O. Nie wiem, czy widzicie w lewym górnym rogu. Moja klasa ma funkcję doładowywania życia, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest to, że mam w ogóle więcej życia na wejściu, czyli mam sto czterdzieści H P. O ile tam jeszcze jest. Walę w ciebie cały magazynek, a co? Żeby więcej było. Okej, oni się tam chowają i próbują nas strzelać stamtąd. Czyżby dostał? Dostał, ale nie zdechł. Zaraz zdechnie.
Czy, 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 czy... Wychodzą na zmianę. Raz ten, tu celowałem, wyszedł tam. Zmieniłem punkt celowania, wyszedł gdzie indziej. Dobra, cofnę się lekko. Szkoda, że nie mam celniejszej broni. Jakiejś snajperki albo coś w tym stylu. Ale taką klasę wziąłem i z tym muszę żyć. Dobra. Żytko się ładuje. Jest dobrze. Mogło być gorzej. Amunicja jest nieźle. Gdzieś tu są wrogowie, nie do końca wiem gdzie jedynie. Spróbujemy rzucić granata tak dla osłony. Okej. Jedz granata! Miałeś zjeść granata! Jeden zginął, ale to jest jeden z tak... takiej dużej gromady, że niewiele mi to daje. Zgiń od granata! Zgiń! Zgiń któryś! Jest! Dobrze, zginął od granata. Haha. To ja lubię. I to ja właśnie lubię. Okej, tylko że granatów mam ograniczoną ilość. Bo je trzeba kupować i to mi się nie podoba już. Jedziemy. Jedziemy, panowie, jedziemy. X auto... A, dobra, X-em się zmienia tryb strzelania. Zgredek przede mną biegnie, czekaj, Zgredek. Zgredek, wyluzuj. Gdzie się tak spieszysz? I tak już tego nie wygramy. Ożeż ty. No wychyl łeb, wychyl, wychyl. Podoba mi się ta gra. Całkiem dobrze zrobiony F... No, dobrze zrobiona strzelanka. Jak na... Jak na darmową grę w ogóle. To w swojej klasie to jest chyba najlepsza gra T P P F dwa P. Czyli trzecioosobowa free to play. Dobra, kurczę, muszę przeładować, a tu... A tu lipa. Dobra, stojąc w miejscu nie podbiję tutaj ni... O, ta!
Koniec grenade'ów. Aj! To mi nie wyszło. To mi zdecydowanie nie wyszło. Ale bywały gorsze rzeczy. Dobra, jedziemy. Nawet ich nie widzę. Tam był, u góry. Zaraz tam poginiecie, nie ma tak dobrze. Oberwałem i to mi się nie podoba i w ogóle jestem przeciwny rozwiązaniom siłowym. Proszę do mnie nie strzelać. Dobra, muszę się schować, żeby mi się życie troszeczkę naprawiło, że tak powiem. Ale chyba ogień osłonowy mogę kłaść, co? Dobra, bo strzelają dość intensywnie. I jest bardzo niedobrze. Czy coś mi się udało ubić? Raczej nie. Nie tym razem. Teraz mam niskie życie, w ogóle niezbyt ogarniam, co się dzieje. Gra zdecydowanie utrudnia życie, gdy się ma mało H P, ale o to w sumie chodzi. Dobrze! Giń! Było walczyć po mojej stronie. Dobrze, jak któryś będzie chciał stamtąd wyleźć, to już jest mój. Tylko ty mi nie właź pod nogi! Kolego drogi. Wyłaź, że z mroku, wyłaź. Dobra, biegniemy. A coraz kozie śmierć. Czy jakoś tak. Wbrew temu, co mówi przysłowie, ja już mam któreś z kolei życie.
Nie! Zginął. Cosik, jakąś kwalifikację sobie zrobiłem. Nie do końca wiem, co to daje. Zejdźcie ze mnie. Nie chcę ginąć razem z wami. Dobra, skoro tam strzelacie, to chyba ogarniecie, co? A, jednak nie. Ja zejdę na dół, będę ich osłaniał, to jakoś tam trochę bardziej. Dobra, on zaraz zginie, albo on tu podejdzie. O, właśnie, o to chodzi. Tam gdzieś sobie biega jakiś kolo. Dobra, chodź, tu mam resztkę amunicji, więc ci ją dobiję i sobie pójdę stąd. Albo szybko się ewakuuję. To też jest jakaś myśl. Haha! Dobrze, i koniec amunicji. Wspaniale. W samą porę. Dobra, mam teraz z tym biegać, czy jakoś on sobie inaczej poradzić? E jest nasze, do E nie muszę iść. Cóż tu wybuchło? Dobra, jakby to sobie... Nie wiem, co się robi altem, ale wiem, że coś się robi na pewno. Dostał, ale nie zginął i to mi się nie podoba. Aj, no ich tam było dwóch. Dobrze, nie jest najgorzej. Mecz się pewnie niedługo kończy, za jakieś trzy, o, trzydzieści sekund. O, trzydzieści sekund. Dobra, więc wejdziemy sobie na szybko jeszcze, na chwilę do bitywy.
Gdyż bardzo mi się gra spodobała. Mam nadzieję, że zdążę jeszcze coś zrobić w tym meczu, który się jednak wkrótce kończy. No cóż. Bywa. What? No cóż, przynajmniej nie zdążyłem zginąć. Dobrze. Byłem drugi w drużynie. Dobrze myślę? Dobrze, idź już, idź już. Tak, byłem drugi w drużynie. Jak na pierwszy mecz, to jest rzeczywiście nieźle. Eee, tak. No jak już mówiłem, gra jest w swojej lidze naprawdę dobra. Jak na grę free to play to jest świetna. No i na dziś to tyle. Dziękuję wam i cześć!